Hejka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dziś, moi drodzy, słuchajcie, przebieramy się za co druga osoba, słuchajcie. Czyli na przykład jak zobaczę jedną osobę, to mam się za nią przebrać i spędzać dzień jak ta osoba, którą zobaczę. Z dziewczyn, przypominam, z dziewczyn. Dajcie łapkę górę z dzwoneczkiem, no i widzowie, tak jeździmy po mapie i okej. Lak mózgu. <laughs> To mamy za nią się przebrać. No ona ma takiego czegoś. Chyba będzie zła, jak się przebieram. Hejka. Nie no, przebierzemy się. Może. Kiedy nagrywasz? Teraz. Za nią? Nie, nie za nią. Na pewno nie za nią. W sensie ma dziwne trochę połączenie stroju. Dobra. Ne. Co ne? Jaki odcinek? Przebieram się za osobę, którą zobaczę. Przebieram się za osobę, którą zobaczę. Z dziewczyn. Z dziewczyn. Dobra, kochani. To teraz widzę, słuchajcie, za chwilę będziemy no, ogólnie to zaczynać, tylko jak będą widzowie, bo tu nie mogę się przebrać za kogoś, kto nie jest widzem. O, a może za nią? Ona ma prosty strój, chociaż nie wiem, za nią. To jest chłopak, okej. Ej, co? Ona ciągle biega, jakaś dziwna. Może ona chce, żebym za nią się przebrała. O, ona ma fajny skin. Trzeba się przyjrzeć i zrobić taki sam. Nie, kurde, nie chcę za nią. Czekajcie, zobaczymy po prostu osobę, która mi po prostu pozwoli. SpongeBob! Przebieram się za SpongeBoba! O matko, tam był SpongeBob, widzieliście wy to? Tam był SpongeBob. Słuchajcie, mam pomysł. Może zapukamy do domu jakiejś dziewczyny i po prostu, słuchajcie, przebierzemy się za nią i zrobimy jej taką niespodziankę. Jakby... Dobra, zobaczmy ogólnie.
Gdzie może być dziewczyna? I oby mnie nie zbanowała też, to jest bardzo ważne. Bo jak mnie zbanuje z tego serweru, to po prostu będę zła. Tak. Kolejna dziewczyna. O nie no. Puk, puk. Ej, ona ma dom za Robuxy ogólnie. W sensie, widzowie, bym mogła praktycznie wziąć jakiś losowy skin z profila. Ale no. Księżniczko, ja jadę. <laughs> Ja, kurde. O nie no, myślałam, że on... To jest trudne szukanie osoby, za którą mam się przebrać. Ogólnie to nie jest tak, że zobaczę już na starcie i mam się za nim przebrać. Tylko po prostu, którą sobie wybiorę i mam być jej bliźniaczką, jakby taką... Gdzie? Mam być jej sobowtórem. Ona jest trochę dziwna. Taka biega za mną. O matko, ona jaki ma cute skin. Dobra. To tak robimy to. Pokaż! Ale ty naprawdę jesteś nieznośna. Dobra, pokazałaś się mi. To super. To tak stój. No weź. A taki fajny masz skin. Kurde. Ale ta fryzura jest ładna, przepiękna. Ta typiara może nie. Może za tą czarną? W sumie ona ma elfie uszy. Dobra, są elfie uszy. Czarne włosy. Ona ma prosty właściwie to skin. Czarne włosy, ale ona ma takie, czy jakie ma czarne? Bo tu jest dużo czarnych włosów. Czekaj, przybliżę się do niej. Dobra, ona ma chyba takie czarne ubranie jakieś. Bla.
Black. I słuchajcie, zrobimy czarne ubranie. Specjalnie. Black. Jest! No i jest ona. Ona ma top. Okej. To black. Tak najłatwiej się szuka. Ona ma taki top, czy jaki ma? W sensie bym chciała mieć jakiś. O, to jest ładne. Czekaj, pokaż mi, typiaro. Proszę. Dobra, pokaż mi. Dobra, masz taki. <laughs> Ona nie wie w ogóle, co się dzieje. Kompletnie nie wie. Lady skin. Lady skin, aha. O, dobra, ma takie coś. Dobra, a co do tego, jaką ma twarz, to ona ma taką. Dzięki za pomoc. Tak. Ma taką. Trzeba znaleźć. Dobra, jaki on ma skin? No pokaż się, prosimy. Pokaż. No pokaż się, ty. Nie bądź taka. Dobra. Hej, napisała ktoś. Dobra. Fajnie. Dobra, chyba taki. Nie? Nie taki. Ona ma jakieś inne w ogóle oczy. No. Znalazłam, to są te oczy. I tak, co do włosów, to ona ma trochę inne. Bo ma takie. I mi się nawet podoba ten skin, który ona miała. Ten z tym. Bo nawet mi się podoba, słuchajcie. I robimy tak. Robimy tak, że słuchajcie. <laughs> Ona się mnie czepia trochę. Ona jest gdzieś takiego wzrostu. Ej, ona mnie kopiuje. Ja, o kurde. O kurde, jeszcze skapnęła w ogóle, co to ma być. Dobra, widzowie. Ale przynajmniej ładny skin jest. Bardzo mi się <laughs> chyba podoba ten skin.
Niko, zejdź mi z łóżka! Cholera ja!
Chyba nie wiedzą, że to odcinek po prostu. Słuchajcie. I po prostu wejdą w jej imieniu to kogoś w ogóle obcego.
Także no. Ktoś może mieć kamery i może teraz obserwować. To będzie takie bekowe, ja które kopiuję czyjś skin. Ale w sumie nie kopiowałam wszystkiego, bo ja mam naszyjnik, a ona tego nie miała. Dobra, ale póki co napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba ta stylowa, bo mi się mega podoba. To najpiękniejszy skin, który ja w ogóle widziałam. Słuchajcie, i taki ładny nawet. Że ty tu... Ej! <laughs> No widzisz, nawet nie wie, co ja robię z tym skinem. W sensie, gdzie ja idę w ogóle. Ona nawet tego nie wie. Więc to jest fajne. Słuchajcie. Może ma tu jakieś koleżaneczki, też możemy zapoznać. O matko. Tego nie widziałam domu. Szczerze, i bym chciała chyba zobaczyć. O matko, jaki duży dom. Ej, ładny nawet. Mi się szczerze bardzo podoba. To jakiś nowy, w ogóle nie widziałam go. Jakoś nie mogłam go zobaczyć. Nie wiem dlaczego. Taki ładny, ja bym mogła mieć go w realu. W realnym świecie, bo słuchajcie, jest z drewna. A drewno jest ładne. Szczerze, mi się mega podobają takie domki z drewna. One są przeurocze. W ogóle. Dobra, zjedzmy w jej imieniu. Przynajmniej już wiemy, że to Polka. Już się bałam, że to w ogóle ktoś inny. <laughs> Ej, ona kopiuje, ona coś tam robi. Yeah! A my naprawdę ładny skin wybraliśmy w dodatku. Dobra, zadzwońmy w jej imieniu do szpitala. Szpital. Połączenie połączone. Dzielnica lokalizowana. Dobra, może ktoś z jej tego. Może ktoś z jej przyjaciół będzie. O! A jak ona będzie, to będzie trochę przypał. Słuchajcie. Bo nie chcemy, żeby ktoś, żeby jakby ktoś, kogo kopiujemy, żeby było. Dobra. A zjedzmy se jedzenie. Mamy tu burrito i tacosa. Czyli typowo meksykańskie jedzenie. Bardzo dobre, słuchajcie, powiem. Tu trzeba pijama party zrobić. O, bardzo fajnie. O, straż pożarna. Wpadaj. Wpadaj tutaj. Dzień dobry, ratownik medyczny. XD. <laughs> Ja nie wiedziałam. Co się stało? Bo taka pani zasłabła. Bo taka pani zasłabła.
<laughs> Gdzie? Na dworze. I dam tą panią i dam, słuchajcie, tą, z którą którą zgapiałam. <laughs> No nie wierzę mi to. To jest przekomiczne. Ja nie wiedziałam, co napisać, po prostu ja takie miałam. Dobra, okłamię go, albo zbadaj sam siebie, czy coś. No, weź, to twoja praca, chodź.
Bo nie skończymy, już tańczymy. Tak, ja to zrobię mleczko.
A, dobra, ty chciałaś. Okej. Dobra. Elo.
Czekaj, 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 czekaj.
Jest i ona, słuchajcie. Od niej zgapialiśmy skin. Ona nawet dała, słuchajcie, deskę. W ogóle to jest ten typek z YouTube'a i z TikToka, z którym pisałam. Chcę mój nick. Aha. Twój nick. Ej, no. Słuchajcie. Myślę, że pora zadzwonić w ogóle w imieniu tej pani. Jakby. Policja. Dobra, do policji. Na policję, słuchajcie. Na policję. <laughs> To będzie bekowy telefon, słuchajcie. Brak spamu, proszę czekać. Okej, widzowie. Proszę nas, żebyśmy tu poczekali. To widzowie, słuchajcie, mniej więcej. Poczekamy, jak tu przyjadą. I po prostu będziemy tacy, że ona ode mnie zgapiała skin. W ogóle. I no. O matko Marinette, Miraculum. Jeśli chcecie w ogóle challenge jako Marinette, to piszcie w komentarzu, a tam są dwie nawet. No kurde no. Kiedy przyjadą? Bo za chwilę to zgłoszę komuś. Dzwonię już drugi raz. Kiedy oni przyjadą?
Czy ja dobrze słyszę? Nie, to u mnie coś. Dobra. Niech przyjadą, no. Ludzie, ja naprawdę chcę powiedzieć coś. Okej.
Tam głęboko siedzi.
Tam są dwóch policjantów.
Wiecie, nie chcę też tak za bardzo tam daleko, żeby ci krzywdy nie zrobić.
I gdzie ona jest, ta, która zgapiała? A, bo ona idzie na policję ze mną.
Psik, psik zrobimy.
Hej. Cookie Julia, nie kopiuj mnie. No, taki mam challenge. Taki mam challenge.
Psik, psik. Psik, psik.
Policja. To ja nie mam takiej face.
Już koniec.
Nieważne.
Teraz się możesz tak.
<laughs> Ja nie mam takiej face. No nie, policja, ale się boję. Hej. To ten widzowie. Ten youtubero TikTok, z którym pisałam.
Emilko, obejrzyj jakiś film z tego, to będziesz wiedziała.
Hejka. Ona już poszła, słuchaj. Nie masz kogo tu zamknąć w więzieniu. <laughs> Dobra. Mam challenge. Mam challenge. Nagrywasz? Tak. Zgadnij, jaki mam challenge. Chyba widziałeś zresztą, jaki on był. Ale no dobra, kochani. Ale ładna face. W sumie mi się mega podoba. Póki co, no trochę się różniło od tamtej. Ale słuchajcie, ona wyszła na szczęście, więc no, ok. Dobra, kochani, on nie chce chyba się utożsamiać. No dobra. Ogólnie widzę, jeżeli chodzi o to, to widzowie mi challenge wyszedł obłędnie. No i pa, widzowie, pa!